No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Frinu, witam w kolejnym odcinku z serii Pokemon Challenge. Dzisiaj sobie zagramy z Zedzikiem i robimy tutaj jakiegoś inwejdzika tak w ogóle i widzę Ezio, mam nadzieję, że awczy. A kurde, było close. Naprawdę, dobra, z invade'a nic nie wyszło, ale to nic się nie stało. W ogóle gram sobie pod Conquerora, tak jak widzicie. W sumie dawno nie grałem w ogóle z Zedzikiem pod Conquerora, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Gram na Rumbla. Rumble dostał tam jakieś zmiany, nie wiem w sumie, czy to jakieś buffy, czy nerfy, ale zobaczymy. Jeszcze wam tylko tutaj pokażę wynik, <laughs> że jest 19-0, <clears throat> więc naprawdę super wynik, mi się bardzo podoba. No i mordeczki, lecimy po 20 winka z rzędu. Mam nadzieję, że się uda, bo 20 winów z rzędu to jest naprawdę coś fajnego. I dobra, będę się bił na... Ojejku, ale to moje Q. Będę się bił na Rumbla. Co on taki szybki? 345 movement speeda, ja też mam tyle, lol. Ale on się kręci, on mnie disrespektuje. No on jest lepszy chyba jakoś. Ja pierdzielę, ale on bije. Masakra. Więc jeśli go nie będę trafiał z Q, to może być trochę unlucky. W ogóle też dawno Zedem nie grałem. W sumie ja pierdzielę, ten Rumble to bez kitu, jakiś smurfik byczki. Trzeba na niego uważać mega. <laughs> Nie no, nie że jest smurfem czy coś, ja mam zero farm, o kurde. Dobra, trzeba coś sfarmić jednak. Okej, więc linia na niego może być dosyć irytująca, bo Rumblem to właśnie grają albo jacyś, nie wiem, one tricky, albo pojeby <laughs> w sumie, że nie wiem, no jak pierwszy raz zagrasz Rumblem, to naprawdę nie będziesz wiedział, o co chodzi, więc albo one tricky nim grają, albo właśnie jacyś ludzie, co chyba chcą sobie potrolować, bo ten champion to jest inny po prostu, te przegrzanie jego, ta mechanika to jest właśnie jako jedyna w tej gierce coś takiego. Ja chcę trzeci level, Kajnik. Kurde, nie mam trzeciego levelka. Dobra. Okej, najsik. Ja pierdzielę, za późno fleszyk, ale unlucky to było. Zginie? Dobra, super. O, uratowane, saved. No mordeczki, powiem wam tak. <laughs> Naprawdę super początek i w ogóle nie wiem, czy by się coś takiego wydarzyło, gdybym nie nagrywał. Ej, ale tak szczerze, ostatnio jak nagrywam, to mam takie szczęście, że nie wiem, jest trzecia minuta, ja mam 2-0, czwarta minuta, ja mam 3-0, więc naprawdę chyba będzie trzeba częściej nagrywać jakieś tam odcineczki. Okej, mam już Dirka. To się nazywa Dirk? Dirka mam już fajnie, mam jeszcze buciki, więc no powinno być git. Jeśli ten Rumble nie złoży jakiejś zoni, No to powinien mieć naprawdę mocny wycisk ode mnie. Jeszcze Cho'Gath na Jaxa, co jest dosyć dobrym matchupem dla Cho'Gatha. Niestety jakoś tam się wywalił, to się zdarza każdemu, nie ma problemu. W ogóle muszę się też przyzwyczaić, że mam tego Conquerora, no bo tak jak mówiłem, no dawno nim nie grałem. I w sumie Rumble to może być ciekawie, bo on może roamować. Jak kiedyś właśnie widziałem takiego gościa, nie pamiętam, jak się on się nazywał, Vent Rumble chyba, coś takiego, i który mnie nakłonił trochę do grania tym Rumblem, ale koniec końców już nim nie gram w ogóle. To właśnie widziałem tam jakieś jego filmiki i on bardzo dużo roamował. I zobaczymy, czy ten też będzie chciał, ale moje Q to są naprawdę beznadziejne. On jest przegrzany. Dobra, fajnie.
An ally has been slain.
Już powinienem... Okej. Dobra, fajny trade'ik. Ale na Rumbla w sumie, no, ten Electrocute byłby o wiele lepszy, bo jeśli będzie jakieś długie trade'y, to on odpali swoje Q, które jest dosyć silnym skillem. No taki dosyć ciekawy matchupik. Jeszcze tam Keinik się wywala chyba i ten Bóg z tą Yuumi trochę unlucky.
Ally has been slain.
A kurde, szkoda. Dobra, pięknie. Jeszcze szósty level. Nie wiem, czy bym go zabił. Jax jest na topie. Kurde, bo ja widziałem, że Jax z topa też schodził, niestety. Kurde, szkoda. Czy ja mam taki damage, żeby go zabić? To musiałbym trafić 3 razy Q. A, chyba nie będę ryzykował. Chociaż w sumie jak on tak podchodzi. <laughs> Oh my god. <laughs> No dobra. No to chyba, że tak, mordeczki. No to oczywiście można tego Mundo zabić. Jeśli on tak podchodzi, to oczywiście trzeba po prostu się na niego wbić. Dobra, siódmy level jest pięknie. Zaraz będzie calutki item. Ja już mam 4-0. Super początek. Jeszcze tylko kwestia, żeby poroamować i już totalnie będzie dominacja. A tego Rumbla już się nie powinienem bać. Ja sobie to sprzedam. Wezmę jeszcze jeden mieczyk i będzie spoko. Ten Kejnik idzie Red Kane'a, więc bardzo fajnie, bo i tak mamy bardzo dużo damage'a w postaci na przykład Pyke'a. Ogólnie nie tylko w postaci Pyke'a, ale po prostu mamy wystarczająco dużo damage'a, więc niepotrzebny nam kolejny damage. Fajnie, jakby ktoś tam przytankował. I właśnie dobrze, że idzie tego czerwonego Kane'a ziomeczek. <clears throat> Ja w runach nie mam tego Ultimate Huntera, więc moje ulti nie będzie tak często. Ale mordeczki, zobaczymy SS-ik, bo to jest jedyny sposób, dzięki którym Rumble może wrócić do tej gry, właśnie roamując. No i widzę, że na bocie to się właśnie stało. I jeszcze dostał killa. Kurde, trochę unlucky. Może ja tam zejdę, coś tam walnę, no bo ten Ezio dosyć greedy.
An enemy has been slain.
Mnie tutaj widzieli na wardzie.
No jejku, moje Q. Ja pierdzielę. Ale greedy teraz jestem. Nie opłacało się i tak. Nie opłacało się i tak, masakra. <laughs> Ale to było randomowe. Ale zgreedowałem. <clears throat> Totalnie się nie opłacało, szkoda. A ta Jinx 1-2, kurde, dobra, ja to muszę kierować. Nie mogę się tak wywalać, to nie będzie taka easy gierka. W ogóle Mundo też jakieś nerfy dostał. Nerfy czy buffy? Chyba nerfy, bo Mundo to naprawdę szybko czyścił dżunglę, ale jak widać są jeszcze tacy zapaleńcy jak ten przeciwnik, że jeszcze grają tym Mundziakiem. <clears throat> Dobra, więc mordeczki, ja chcę naprawdę mieć 20 winów z rzędu, więc ja się tutaj nie ugnę. Teamek <laughs> Okej, Teamek trochę tam, troszeczkę tam przegrywa, ale zobaczymy. Może jestem w stanie wykierować. Może mój Z nie jest taki bardzo słabiutki. I czy tu Rumble idzie? Na tego Kane'a? On będzie dużo schodził. On będzie dużo schodził właśnie, żeby jakoś uratować tę gierkę. No, Drake'a zrobili. No, ale okej, on tutaj jest, więc to powinien być free kill. I to taki free, taki darmowy. I ja pierdzielę Kayn. Okej, spoko. Tylko tam się w trójkę biją. No teraz to ja mam naprawdę duże szczęście, bo ja po prostu przychodzę i zabijam te osoby, nie? Z autoataczków. I quadra kill randomowa, no kurde, super, ale jestem nafidowany. Jeszcze Conqueror daje mi naprawdę fajny damage mi będzie dawał w teamfightie, więc jeśli jest taka gierka jak ta, gdzie będę solo kierował, to Conqueror da mi więcej niż Electrocute, przynajmniej tak mi się wydaje. Przynajmniej tak powinno być w teorii. Dobra, mam jeszcze cały itemek, ale tylko to spuszuję szybciutko. O, jeszcze plating. Plating nie zaszkodzi. Cofnę się do bazy, jestem naprawdę do przodu. Jako drugi item będę składał kolektor. Pójdę pod kryta w ogóle. Pójdę pod kryta Zeda. I będę chciał zone-shotować tego Ezia. Ja wezmę sobie tak, okej. I jeszcze zmienię trinketa, ja będę roamować, a nie taki Rumble. Więc okej. Ja będę roamować, on tam jakieś elementy do Zoni sobie kupił Seekers Armguarda. Okej, bez problemu. <clears throat> Bez problemu, tutaj SS-ik oczywiście. Mordeczki, ja się trochę skupię na tej gierce, wiecie, więc tak nie będę dużo jakichś głupot mówił. Jejku, nie chcę recalla S, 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 S i oni i tak się solo wywalili. I Rumble znowu na bocie, no kurde, ten gościu. Nie wiem, jakby miała się żabka zamknąć za 5 minut, tak po prostu leci na tego bota, a my go mamy. Ja tutaj jestem.
Nice, nawet mi Exos nie przeszkodzi. Jeszcze tam Rumbla zabili. Ten Rumble miał serię w ogóle zabójstw, lol. Nie wiem, czy miał serię <laughs> Report Z Hacker. Nie wiem, czy ten Rumble miał serię zabójstw, czy po prostu był warty golda. Nie wiem, jak to się stało. Nie przypominam sobie, żeby on tam jakoś kogoś zabijał. Ale dobra. Okej, no to przynajmniej teamek jest trochę do przodu. Więc super. Myślę, że mogą Heraldzika robić, więc ja tam tylko zerknę. Tylko sobie zerknę. I właśnie jest Herald robiony. A jejku. Dobra, nie wbije się. Jakbym miał ulta, to oczywiście wbiłbym się tam i byśmy coś tam pozamiatali ziomeczków. Ale okej, jeszcze pierwszy turet na bocie, lol. Uwaga, Mundo. Dobra, wy musicie uciekać po prostu. Wy musicie uciekać. I am fucking done. Done, dude, spoko, spoko, rozumiem, tylko wystarczy, że nie zintujesz i będzie spoko. On ma stopwatcha niestety, ten Rumble. To jest trochę unlucky. Ale ja i tak mam damage dosyć duży, ale nie przyjdę. Nie przyjdę, bo nie zabiję go szybko, Mundo zdąży przyjść. A ja i tak chcę się cofnąć do bazy, jeśli to po prostu pusznę byczki. Wiecie, pusznę to i mam cały kolektor. Ja pierdzielę, ale będzie damage teraz. Teraz będzie super, ale chyba zejdę sobie na bota. Ezio 7-3. No to wiemy chyba, kogo będziemy fokusować. Problem może być taki, że Yuumi na nim siedzi, ale myślę, że to nie będzie jakiś taki wielki problem. Na Rumbla to nie chcę jakoś mu bejtować tego stopwatcha moim ultem. Moje ulti masz 80 sekund. Więc tak trochę przypałowo by było. Teraz ma trochę mniej, 60. W sumie jak jest 60, to nie jest tak źle. SS. Normalnie bym wziął blue, ale spodziewam się Rumbla na topie. Naprawdę się go spodziewam. Więc dlatego tutaj idę i nie ma go, okej. Przecież może tego Jaxa się zabije. A jejku. Dobra. Idę, idę. Pięknie. Stopwatch użyty. No i free killek. Uciekamy, uciekamy już stąd. Ja bym chciał I need this. I need this, mordeczko. Okej.
Pięknie, super. Ja się cofnę i po prostu sobie wezmę. I'll take it solo. Mam nadzieję, że mi da ziomek. Nie wiem, czy on mi to pomaga, czy... <laughs> Nie wiem, czy on mi pomaga, czy bierze. Z, leave me a fucking kill. No dude, goście, ja to muszę kernąć. On mi to chyba weźmie po prostu. No okej, niech tak będzie. Trochę unlucky. Chciałem to naprawdę wykrawać, bo z blue, powiem wam tak, różnica pomiędzy Zedem z blue, a bez blue to jest naprawdę, kurde, niebo i ziemia, mordeczki. Ale dobra, zabijemy bota, weźmiemy Infernalka na chillku i na chillku. Okej, super. Nikt nam już tego nie powinien zabrać. Rumble tutaj może mieć dobre ulti. I uciekaj. Ja pierdzielę, jeszcze tak podszedłem. Prawie nie miałem zasięgu. Jakbym teraz zginął, to bym naprawdę się chyba spłakał. <laughs> Bo ja kliknąłem prawym i zetszedł tak naokoło, nie? I prawie nie miałem zasięgu z tym W. No wtedy bym tak strollował, że to by była masakra. Okej, 14-1. Nie jest źle. Ten Kayn w ogóle ma platynę. Kurde, szkoda, że mi nie dał tego blue, ale nie wiem. Może ludzie w platynie jeszcze mają przekonanie, że skoro ktoś nie ma many czy coś, no to on nie powinien dostawać blue, bo blue jest tylko i wyłącznie dla kogoś, kto ma manę, albo w ogóle tylko dla junglera. Ja pierdzielę, jaki damage. A Tayumi. Tayumi może być naprawdę irytująca. Czy ten Jax chce się wbić we mnie? Pyke ma go na RK, nie, już nie ma, bo Yuumi. No Yuumi to jest taki głupi champion, nienawidzę go. Chyba to zacznę banować, ale Władimir mnie bardziej denerwuje. Jeszcze buffy dostał to. No w sumie zasługiwał, bo po prostu był słabiutki, ale moje... Władimir jest dobre na moje czempiony po prostu. Którym sobie gram, dlatego go banuję. Okej, pójdę sobie pofarmić bota, ale ty malutko, bo ja jestem naprawdę głównym tutaj damage'em, więc jeśli mnie przeciwnicy zobaczą na bocie, to chyba będzie pingowane. Ej, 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 Z na bocie! Wbijamy się, nie? Może tak być. Więc ja to szybko puszuję i już wracam. No i właśnie, od razu ulti poszło. I też może być przypałowo, bo Chogata nie mamy. Może się jakoś bije od pleców. Ja pierdzielę.
Nice. Pięknie, ślicznie. Super, ace. Dobra, ej, wygramy to. <clears throat> Pięknie. Czy jest blue? Nie ma blue. Okej, to puszuję mida. Puszujemy mida, otworzymy trochę mordeczki bazę. Mam trochę mało farmy, ale myślę, że kille mi to trochę oddają i zaraz będę miał kolejny item, to jest naprawdę super. Bo to przebicie armora naprawdę jest potrzebne. Dobra, cofamy się do bazy. W ogóle wiecie, co się stało w Champion Seleccie? Ja dostałem topa. <laughs> I zapytałem się gościa, czy mogę mida. On mi nic nie odpowiedział. I mi ktoś odpisał, nie wiem, kto to był, chyba support, że mogę mida. To ja sobie Zeda wziąłem. <laughs> Zeda sobie wziąłem i gościu później ten Cho'Gath pisze, ej, what the fuck, nie? <laughs> A ja mówię, okej, mogę iść na topa, spokojnie. Ale on i tak napisał go mid, bo chyba zobaczył moje OPGG. Jeśli ktoś mi nie chce dać mida, to po prostu wysyłam OPGG i... Znaczy po prostu zapytam się, can I mid, wysyłam OPGG i zazwyczaj jest tak, ale powiem wam, że dzisiaj była inna sytuacja, bo na przykład zapytałem się, czy mogę dostać mida i gościu, czy mogę dostać mida, wysłałem OPGG i gościu mi napisał nie, a ja do niego, co? <laughs> Naprawdę? Gościu, zobacz, zobacz, zobacz to OPGG, nie? On i tak mi napisał nie. No to ja stwierdziłem, dobra, dodżuję to, no bo no jeśli gościu mi nie chce dać mida, nie, to nie żeby to zabrzmiało jakoś egoistycznie, ale jeśli ktoś mi nie chce dać mida, patrząc na moje OPGG, no to nie wiem, chyba nie chcę wygrać po prostu. Kurde, oni się biją. O Heralda w sumie, więc był jakiś powód, a nie tak randomowo, ale okej, jakoś tam wygrali, myślę. Tylko powinni już się cofnąć, już, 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 bo Rumble idzie, ten idzie Mundo. Okej, dobra. Jeszcze Mountain. Mountain jest naprawdę super Drake'iem. Bardzo bym go chciał mieć. <clears throat> Naprawdę mega. Wezmę sobie blue. 40% szans na kryta to nie jest tak dużo. Ale zawsze coś. Jak będę miał Essence Reavera, no to naprawdę powinno być mega. I Rumble ma całą Zhonyę, okej. Więc on złożył Zhonyę pierwszą przed swoim protobelcikiem. Albo Protobelta się składa, albo Night Harvestera, nie wiem, które pierwsze. Znaczy, a nie wiem, czy to, czy to.
Nie gram Rumblem, to nie wiem, ale chyba Protobe... Tutaj był ward przed chwilą, aha, przez niego, okej. No to go rozwalam i ja jestem Zedem. No to chcę jakoś sflankować ziomeczków. <clears throat> Może sflankować to w sumie tutaj byłoby. Te krzaki są nawet fajne do flankowania. Jakby ktoś tutaj przyszedł, to po prostu walę na niego full combo. Ale widzę, że oni nie są zainteresowani w ogóle tym Drake'em. Chociaż? No ten damage jest naprawdę super. Crit Z. Ktoś mi tam pisał kiedyś na streamie, że ej, spróbowałeś Z czy <laughs> Z, <laughs> przeczytałem czat, nie? <laughs> Frinu, czy próbowałeś Zeda pod kryta, a ja takie co? Jakiś kolejny trollowy build, nie? Ale później zobaczyłem odcinek Lacerationa, nie wiem, jak się mówi jego nick. No i to mnie dosyć zainteresowało, że nawet zrobił test damage'a. I naprawdę wyszło super. Dobra, pięknie. Nawet gościu pisze, że mam haki, nie? <laughs> Chyba taki damage jest silny, że aż muszą być skrypty. Ja bym się cofnął po prostu. Chociaż w sumie, może jakbym zrobił jakiegoś komboska. Bo chciałem zrobić W do tyłu, flash ulti w Ezia, cofnąć się i jakoś go tam ze skilli zabić. O Jezus Maria. Czy on mnie nie widział? Nie zdążyłem. Trzeba było flashnąć. Ale dobra, jest git. Chociaż no ja jestem warty 1000 golda, to nie powinienem takie <laughs> greedy playsy robić, bo te kille i tak były puste. Ale dla widzów wszystko. Dobra, więc cofamy się do bazy. Zaraz będzie koniec gierki. To i ja w sumie ten, to jest Yuumi. To ja chyba bym, fajnie jakbym to wziął. Any shield they gain. No kurde, to tylko na shieldsy, a ta ma heala. Więc chyba to by było lepsze. Chyba wezmę to, żeby się tak dużo nie healali. Chociaż może jakiś item na kryta też byłby spoko. Ten Navori Quick Blades. No, ale w sumie Executioner też jest oczywiście spoko. Też Jinx go ma. Też lol, ale oni składają, dobrze. Trzeba to składać na taką Yuumi. Ja pierdzielę ten damage. Ja pierdzielę. Jaki to jest dobry damage. Jeszcze kanona w ogóle wziąłem. Kiło, widzieliście? Mordeczki na tym kanale oczywiście farmi się kanony.
To nie jest tak, że się nie farmi. Co ty, gościu, myślałeś? Okej, Ezreal tylko jest jakimkolwiek przeciwnikiem tutaj, więc ja bym naprawdę bardzo chętnie się strapował i go zabił. Nie wiem, gdzie on jest. Dobra, puszymy po prostu topa. Ale najlepiej to jakbym się strapował i bym się wbił na niego. To by było ideolo. Tylko nie wiem, gdzie on jest. Nie, nie wiem. Nie ma go. Ja chyba się nie zrespił czy coś. Że nigdzie nie jest aktywny ten Ezio obecnie. Może Awczy, może już dostaje reporta? Może Ezio i Yumi to jakiś prymate? A nie, dobra, są tam na midzie. Okej, Cho'Gath. Nie chcę się jakoś na tego Mundo wbijać. Dobra, pięknie. Jezus Maria, ten damage jest naprawdę cudowny. Ezio tam znika. Ja nie mam ulta. Ja się cofam. Bez ulta ja... Nie czuję się pewnie po prostu. Może trochę pussy. Dobra, cofamy. Powinniśmy teraz botem się zająć. Oh my god. Ja mam 340 damage'a mu zadaję w ogóle. 340 damage'a mu zadaję z Q. A, nie mam ulta. Jeszcze troszkę do ulta.
Legendary.
Ja pierdzielę. Ty, ten damage jest naprawdę cudowny. Nie, no ja one-shotuję, to jest kurde niemożliwe. Ja gram tym Zedem. Trochę częściej niż teraz. Czy ja przeżyję? Zginę. Oh my god, ja nie jestem w stanie zginąć. Naprawdę, masakra. O. Jax jest gdzieś tam. Dobra, ja się cofam. Ja się cofam, sorry za mało HP. Nie chcę jakoś zginąć. A moje KDA naprawdę wygląda fajnie. Dobra, Executioner. A, sorry mordo, ja chyba więcej damage'a mi da więcej. Why is that using hacks? Wpadaj na mój kanał, nie żartuję. Dobra, mordeczki, także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to łapeczka w górę. Czekajcie na następne odcinki. Na razie, cześć, śliwka. Riven też ma ta dziwka. Pa, pa.